Witam Was serdecznie. Dziś przygotowania do robienia kiełbasy. Dziś będę kroił w kostkę schab, karczek i łopatkę. Będę po pokrojeniu w kostkę zapekluję 16 gram peklosoli i włożę na noc do lodówki, a jutro zmielę, przyprawię i pójdzie we flaki. Wieczorem powinienem uwędzić. Jakie będą przyprawy? To będzie taka zwykła kiełbasa, którą najbardziej lubią wszyscy, czyli będziemy mieli czosnek, 5 gramów suszonego czosnku na kilogram farszu, będziemy mieli 3,5 grama pieprzu i 1,5 grama majeranku. I to wszystko. Prosta kiełbasa. Bardzo fajnie do takiego duetu jest dorzucić na przykład 2 kilo ścięgnistego, szanki z wołowiny. I tutaj będę miał około 4 kg schabu, tu jest 3 kg karczka, bo duży, i 6 kg łopatki, czyli pierwsza klasa, druga klasa i trochę trzeciej. Tu z tego będzie z tego. To powinno wystarczyć i skóra ze schabu w zupełności starcza. Tam nie będę Wam zawracał gitary, jak kroję, każdy wie, jak się kroi mięso. Chyba że mnie najdzie, syn weźmie gimbala i mi nagra chwilę, jak kroję. Ale to zobaczymy, czy syn będzie miał czas poświęcić dla taty chwilę. Na razie. Reszta część później. Jedziemy ze schabem. Schab wyjmiemy z tego worka. Nienawidzę takich. Te schaby to pompują wodą niesamowicie. Wrzucę do zlewu. Niech się nie wala. Ja schab zaczynam w takie o małe te kroję i potem fajnie się z tego skórę ściąga. O, bo skóra idzie osobno, pokażę Wam potem. Robimy tak, o, tutaj i bez tej błony, żeby było. Więc tutaj to idzie lepiej. O, bo to idzie jako pierwsza klasa i to potem biorę w kostkę, o, taką kostkę, hopa, i to potem idzie na szarpaku. Najpierw idzie do peklowania, a później będzie szło na szarpak. O, takie odkładam, idzie do peklowania.
Tak się staram, żeby tej błony nie było rozdzielającej. O, to idzie na bok jako druga klasa. O, hop, hop. Możemy jeszcze tutaj. I to tak idzie. Chyba noże muszę naostrzyć. O, hopa, jest. To będzie osobno skóry i to będzie osobno. To będzie do drugiej klasy szło. Dobra, od razu to mogę skroić. Ostatni kawałek schabu. O, chodź tutaj, łobuziarzu. Poszło po nożu.
I to pójdzie, tak grubiej zapeklowane będzie, bo będzie ten na szarpaku szło. Wiadomo, teraz zrobię karczek, a potem się pobawię z łopatką. Do zobaczenia później. Schab mam już pokrojony i zobaczcie, będę używał soli, peklosoli ze sklepu Dot Eat at Home. Ona jest bardzo fajnie pakowana, to jest kilogramowe worki są, bo przychodzą Wam zapakowane szczelnie w woreczek z tym, no, z tym szybkim zapięciem. I zobaczcie, i folie, i worki są takie, że tutaj rwiemy. O, i tutaj też mamy to szybkie zapięcie, że możemy otworzyć. A, uda się. Używamy, potem zamykamy i zamykamy jeszcze dodatkowo tutaj, o, w ten woreczek i jest bardzo fajnie. Podoba mi się to. Pierwszy raz u nich kupiłem i to mi się podoba. Pamiętajcie, że jako grupowicze macie 5% rabatu w tym sklepie i polecam, bo naprawdę bardzo fajnie to jest zrobione, podoba mi się. Nie muszę żadnych słoików kombinować, tylko mam tutaj taką sytuację, więc jest rewelacyjnie. O, ja tutaj sobie muszę uważyć 36 gram peklosoli. Biorę łyżkę. Łyżkę, cukierniczkę. Tu synowe miejsca robili i tak mi byle jak to miejsce zrobili. W cukiernicy nic nie ma. Dobra. Ok. Sól nie jest zbrylona, bardzo fajnie. O, 39, przesadziłem. 30. Jeszcze delikatnie. Muszę zabrać trochę za dużo. A jeszcze troszkę. O! Idealnie. I zamykam. O, podoba mi się to. Plus dla Do Eat at Home. Poważnie. Podoba mi się. Odłożę sobie na razie tutaj na bok. To sobie dam tu. O.
Zapekluję. Ale sól jest drobna jak mąka, jak drobny cukier. Zapekluję tutaj, wymieszam wszystko i do lodówki i następny kawałek. Zaraz tutaj odważę karczek, co pokroiłem, i też do lodówki. Mam już wszystko pokrojone w kostkę. Mam tu trzy oddzielone mam tutaj mięso folią od siebie różne klasy w jednym boksie. Jeszcze tylko na górę dam tutaj sobie folię, żeby się nie utleniało za bardzo. O, jeszcze przyjdzie przykrywka. I ląduje w lodówce. Schab mam osobno w lodówce, co będzie szło na szarpaku. Tu mam tłuste, karczek i łopatkę. I to, co tłuste zostało. Także jedziemy. Jutro mielimy, przyprawiamy w przyprawy i osadzamy i wędzimy. Chyba że pogoda nie pozwoli, że będzie padało, no to wtedy zamiast 24 godziny to będzie 48 się peklowało. No, tak to bywa czasami. Z pogodą nie wygramy. Do usłyszenia. Zapraszam Was do odwiedzenia sklepu Dot Eat at Home. Jako członkowie grupy Wędzarnicze Bractwo UK macie rabat 5%. Zachęcam Was tam do zakupów. Sklep jest dosyć bogato wyposażony w artykuły do spiżarni, słoiki, butelki, puszki, zamykarki do puszek, sól peklowa, czyli macie od pieczenia chleba, od spiżarni, od odweków, robienie wina, robienie piwa, robienie serów, no wszystko, co sobie tak możecie wyobrazić, co byście chcieli zrobić w domu, nie wiem, własne piwo, własne wino, własne destylaty jakieś inne, ser, chleb, czy uwędzić wędliny, wszystko tam znajdziecie, przynajmniej większość rzeczy tam znajdziecie. Wysyłka na terenie UK to jest chyba w 48 godzin, także nie ma problemu. Do mnie idzie trochę dłużej, no ale ja Irlandia Północna. Zapraszam Was serdecznie do skorzystania z oferty sklepu. Ja na przykład wybierając kupno na eBayu wolę kupić u nich, bo wspieram naszą społeczność. Tak to przynajmniej wygląda z mojej perspektywy. I pamiętajcie, macie 5% rabatu do normalnej ceny. Trzymajcie się ciepło.